Witam Was serdecznie. Ostatnio było duże zainteresowanie na Instastory tym oto organizerem. Poproszono mnie w prywatnych wiadomościach, aby między innymi przybliżyć jego temat, a więc przedstawiam Wam. To jest organizer na drobne rzeczy typu nakrętki, gwoździki różnego rodzaju, podkładki i takie inne rzeczy, drobiazgi, które są potrzebne w naszych codziennych pracach. Jak już wiecie, jest to produkt firmy Kistenberg. Jest to taka, można powiedzieć, walizka, w której są trzy organizery. Całość jest to z tworzywa, wykonana jest z tworzywa sztucznego. Jeśli chodzi o wysokość, to jest dwadzieścia dziewięć centymetrów, długość jest też dwadzieścia dziewięć i szerokość czterdzieści jeden i pół centymetra, a w całości mieści się trzy organizery, tak jak już wcześniej wspominałem. Jeśli chodzi o całość zagadnienia, <clears throat> to organizer przedstawia się w sposób następujący. Można go, tą szafkę, ten stelaż właściwie, mocować na kołki i do ściany. Jeśli chcemy, to zdejmujemy go i w każdej chwili zabieramy go w transport. Ma ergonomiczną, bardzo fajną rączkę. Wszystko tutaj jest, półeczka cała jest gumowa i jak widzicie, nic nie wypada. Jest tu taka zapadka, która blokuje nam wszystkie trzy skrzyneczki. Aby podnieść, aby wyciągnąć tą skrzyneczkę na zewnątrz, musimy lekko podnieść do góry i wtedy dopiero wysuwać. I tak analogicznie wszystkie trzy. Stelaż tego przedstawia się w ten sposób. Jest dosyć trwałe, mocne tworzywo. Nie jest ciężkie, a więc nie ma problemu z transportem. Mogłoby być troszeczkę, jeśli by było to obciążone już, to wtedy będzie na pewno cięższe. Myślę, że na pewno fajnie by było, gdyby się tutaj jeszcze spinki przydały do transportu i przypinania do dużych organizerów na kółkach. Wtedy byłoby łatwiej to transportować, a nie nosić. No i przede wszystkim co można by było spiąć też między innymi dwa organizery, bo można jeden stawiać na drugim. Jeśli chodzi o samą skrzynkę, wykonana jest z polipropylenu. Posiada podgumowane dwie spinki, rączka jest podgumowana. W środku są fajne pojemniczki, w każdej chwili można to wyciągnąć, jak widzicie.
Jedyna przegródka, która jest wzmacniająca. Tu można w każdej chwili jeszcze wkładać przegródki. Więc, ale ja osobiście uważam, że to jest bardzo fajne rozwiązanie, ponieważ zawsze i wciąż mogę sobie wyciągnąć taki pojemniczek i działać bez wyciągania. Poza tym jeszcze jest bardzo fajna rzecz. Wszystko jest dobrze spasowane. Nic nam tutaj nie będzie uciekać. Jeśli chodzi o pokrywę, jest bardzo trwała. Zachęcam do obejrzenia filmików Kistenberg D. On tam pokazuje, jak traktuje te pokrywy i nic młotkiem i nic się z tym nie dzieje. I dlatego ja osobiście uważam, że jest to bardzo dobry produkt, trwały produkt, a jego możliwość transportu tylko podwyższa jego walory. W ofercie Kistenberga jest między innymi jeszcze jeden bardzo podobny organizer, ale nie na trzy, tylko na pięć. I wtedy wchodzą w pionie, a nie w poziomie. Tak jak tutaj. Wtedy tych skrzynek mamy więcej, no ale oczywiście są lekko troszeczkę mniejsze, w zależności od tego, co chcemy, to mamy. Zachęcam Was do zapoznania się z ofertą Kistenberga, ponieważ jest to naprawdę bardzo fajna oferta. Można sobie nieźle wyposażyć warsztat, nie tylko w same skrzynie transportowe, ale jest wyposażenie do całości warsztatu. Jeśli byście chcieli coś więcej wiedzieć, to wtedy zachęcam do odwiedzenia profilu Kistenberg D. Natomiast jeśli chodzi o zakupy, to zachęcam do odwiedzenia strony sklepu Yazagi Equipment. Tam jest cały asortyment zrabatowany. Jeśli chodzi o skrzynie transportowe modułowe w kompletach, wkładając do koszyka i wpisując Projectwood D, w tym momencie otrzymujecie rabat i też będziecie bardzo, bardzo zadowoleni. Ja serdecznie Wam dziękuję, życzę miłego dnia, cześć.